Siema wszystkim! Dzisiaj, moi drodzy, będzie wielki czarny skorpion, ponieważ tak się złożyło, że ostatnio znajomy zapytał się mnie, czy bym nie chciał go przygarnąć, bo w zasadzie jemu się znudził i nie pawa do niego jakąś szczególną sympatią, a ja stwierdziłem, że skoro nie mam żadnego dużego na chwilę obecną skorpiona na hodowli, to czemu nie? No i w ten sposób, moi drodzy, tutaj jest bydlaczek Heterometrus, czyli skorpion żyjący w wilgotnych lasach deszczowych Azji, ogólnie wielu krajów. Jeśli chodzi o gatunek, to nie wiadomo, to najprawdopodobniej jest Silenus, czyli stary Petersi, ale tak naprawdę to nie mam pojęcia, jak rozróżnić poszczególne gatunki heterometrusów między sobą, więc przyjmijmy, że jest to Heterometrus S P. No i słuchajcie, ten oto skorpion na chwilę obecną dostanie takie szkiełko. To jest pionowe terrarium, które położyłem i teraz ma wymiary czterdzieści na dwadzieścia na dwadzieścia, a jak już będę po przeprowadzce i już będę wiedział, że mogę sprowadzać na hodowlę dużo terrariów, to wtedy damy mu troszkę większe, bo a propos przeprowadzki, to jestem w trakcie malowania lokalu teraz, moi drodzy. Jest strasznie dużo roboty i podejrzewam, że jeszcze miesiąc tak będę zapieprzał, ale ostatecznie będzie tak będzie. A w związku z tym, że w zasadzie przekazałem Wam wszystko, co miałem przekazać na wstępie, to zabieramy się do roboty. Żeby nie było nudno, to na samym początku pokażę Wam, z czym będziemy mieć dzisiaj do czynienia. Sami zobaczcie, naprawdę duży czarny skorpion. Później jak mu zrobimy domek, to przyświecimy go lampą ultrafioletową, bo no to jest wielki skorpion, który będzie odbijał to światło, więc naprawdę na pewno efekt będzie fajny. No jeśli chodzi o moją dłoń, to jest on mniej więcej taki. To jest straszny agresorek, słuchajcie, i on absolutnie nigdy nie zawaha się użyć swoich <laughs> szczypców, które są naprawdę ogromne. No podejrzewam, że służą mu między innymi również do kopania, bo wszystkie nory heterometrusów, które spotykałem w naturze, czy to była Tajlandia, czy to była Sri Lanka, to słuchajcie, to były naprawdę bardzo, bardzo głębokie nory, więc wychodzi na to, że te skorpiony naprawdę dość mocno lubią sobie kopać i w związku z tym, słuchajcie, że skorpion lubi kopać, to nie wystarczy mu zwykły torf tutaj, musimy zrobić jakąś mieszankę. No ja sobie tutaj wcześniej już przygotowałem włókno, które się fajnie nam rozmiękło, jest wilgotne i takie powinno zostać, ponieważ skorpiony te lubią po prostu no, dość wysoką wilgotność, więc jakby trzeba pamiętać o tym, że on po prostu ma mieć wilgotno, koniec, kropka, w podłożu. A w związku z tym, że nasz gagatek lubi bardzo kopać, to dorzucimy tutaj trochę gliny. Ja co prawda nie wiem, jak się glina zachowa w podłożu, które nie będzie, że tak powiem, całkowicie wyschnięte, bo z gliną jest, słuchajcie, tak, że jak ją dodamy do torfu w odpowiedniej proporcji, a potem poczekamy, aż ona wyschnie, uprzednio ją uklepując, to tworzy się naprawdę mega fajna, taka twarda struktura, no nie? Także póki co zapylimy trochę obraz. No i wsypiemy tu gliny. Ja nie będę tej gliny żałował, słuchajcie, bo tak samo jak widziałem te nory heterometrusów w naturze, no to nie było tak, że wiecie, skorpion sobie kopał w takim podłożu, tylko naprawdę musiał się chłopak nieźle namęczyć, żeby swoją norę wykopać, więc trzeba by też tak zrobić, żeby on po prostu czuł, że to podłoże jest no takie w miarę twarde, ale jednocześnie yy, dające mu możliwość, żeby sobie wykopał to, co trzeba, no nie? O, dobra, no widzimy, że już torf zaczął fajnie wiązać ze sobą. Gdyby nie było gliny, to taka akcja raczej byłaby niemożliwa, ale ja bym chciał tutaj jeszcze trochę tego dorzucić.
Kurde, ale żem pół kilo gliny wsypał. No dobra, wydaje mi się, że naprawdę no fantastycznie to się wiąże, widzicie? Ale tak pomyślałem, że jak szaleć, to szaleć i może byśmy tu dosypali, nie wiem, jakiegoś piasku czy żwiru. Dajcie mi zobaczyć, co ja mam w zapasie. W zasadzie można by tutaj jeszcze trochę Jungle Eartha dosypać, bo on robi taką fajną leśną strukturę. Też nie mam go w zapasie za dużo, więc na razie wystarczy tyle i może jeszcze troszkę piasku jakiegoś. O, akurat fajnie znalazłem czarny piach z Egzotery. To też dosypiemy. No jeszcze znalazłem takie podłoże. No strasznie długo je mam i nigdy go nie używam, więc możemy teraz w sumie sprawdzić. O, myślę, że się nada. Fajnie. Dobra. I teraz mieszam dalej. Dobra, ziomy. Podłoże jest gotowe. Po prostu wyszło fenomenalnie. Jak ja to ubiję, słuchajcie. O, patrzcie, jaka się robi genialna struktura. Nie no, wypas. W takim razie idę umyć rękę i instalujemy to w terrarium. Powiem wam, że chętnie bym wsypał to na raz, ale no niestety podejrzewam, że wówczas wysypię jedną trzecią podłoża na ziemię. Także zróbmy to w sposób bardziej cywilizowany. Ja widzę również, że jednak wcale nie aż tak dużo tego podłoża tutaj przygotowałem. No ale na razie musi mu wystarczyć, na pewno będzie miał lepiej niż w tamtym pojemniku. No i tak, tu jest wentylacja, więc to będzie najniższy level i on będzie sobie szedł w tą stronę. Więc tak testowo to przesuńmy, zobaczymy, jak to wygląda. Kurde, słuchajcie, jak będę mu robił po przeprowadzce większe terrarium, to trzeba będzie dwa razy więcej tego podłoża wykorzystać. O, ale widzicie, o co mi chodziło? Patrzcie. Tu może być bardzo mało tego podłoża i to powiedzmy będzie taka sucha strefa, a ta bardziej wilgotna będzie właśnie tu. Niesamowicie pulchne jest to podłoże, słuchajcie. O połowę normalnie zmniejszę objętość, jak je uklepuję. No ale spoko, bo dzięki temu skorpion naprawdę będzie mógł się zatracić w tym, co <laughs> najlepsze, jeśli chodzi o to podłoże. Nie no, sami zobaczcie, jaka genialna struktura. Miodzio. No i tak, w tym miejscu trzeba wymyślić jakiś korzeń. Mam taki piękny afrykański, więc nie ten kontynent, ale może by się nadał. Tak patrzę, wiecie, jakby go zakopać, to tutaj by miał norę wtedy i mógłby sobie też gdzieś tam kopać, aczkolwiek jest trochę za długi ten korzeń do tego terrarium. Mam jakiś inny pod ręką? Oziomy, na co wpadłem? Zobaczcie, tu mam, no umówmy się, niebywale piękną tubę korkową. Ten mech ją porośnięty jest przepiękny, więc można by po prostu ją wbić w ten sposób i wtedy skorpion nie dość, że będzie mógł sobie wejść od przodu w kryjówkę, to jeszcze będzie mógł kopać wzdłuż pod ziemią, więc tak postarajmy się zrobić. Szkoda mi to, co prawda tego mchu, bo jest, no, jest wybitny, ale trudno. Nie chciałbym jej łamać, bo jest naprawdę fajna. Zrobię na nią miejsce. Wow, to jest twarde! To serio trzeba kopać, ale super. Zobaczcie, jakie wyżłobienie tutaj zostało. Naprawdę mega zbita konstrukcja tego podłoża, więc to mnie cieszy. Dobra, instalujemy korek.
Hm. Kurde, chyba muszę go urwać, wiecie? O, dobra. Skróciliśmy ją. Nadal ma kształt takiej rury, więc fajnie. Dobra, co się wydarzy teraz? O tak. O tak, ziomy, widzicie? Weszła. W takim razie ja tutaj muszę teraz ją trochę popieścić. A to może przeczyszczę przy okazji szybę, żebyśmy mieli lepszy wgląd. Będę czyścił czymś takim. To w ogóle nie jest żadna reklama, żeby nie było. Natomiast chcę Wam pokazać, że jest strasznie fajny produkt. Ja go kupowałem u Biotera, bo jest bezpieczny dla zwierząt i naprawdę fajnie się pozbywa brudu i kamienia, więc ja właśnie tym specyfikiem czyszczę praktycznie wszystkie szyby tak na zasadzie, żeby szybko przeczyścić, albo właśnie na przykład paludarium z gekonem toke, no to gdybym nie miał tego środka, to ja nie wiem, jakbym tam utrzymywał czystość przednich szyb. A tymczasem sami zobaczcie, co się wydarzyło. Czyste. No ale dobra, ten korek w zasadzie wystaje mi trochę za bardzo do góry, niż bym chciał. Mogę go obniżyć jeszcze? O, mogę, patrzcie. Dobra, no to ja chcę go jednak obniżonego trochę. Wepchnę tam tyle ziemi do tyłu, ile się da. Aczkolwiek powiem wam, że skorpion po miesiącu i tak to wszystko rozpieprzy. No ale pozostaje mi liczyć na to, że z racji tej mieszanki podłożowej, nawet jak wszystko się tutaj rozwali i ta kora zmieni swoje położenie, no to on w dalszym ciągu będzie mógł sobie tutaj coś satysfakcjonującego ogarnąć. No dobra, tak naprawdę kryjówka i wybieg jest całkiem nieźle tutaj ogarnięty. Ja cały czas <laughs> jaram tym podłożem, ale słuchajcie, wygląda fantastycznie. Muszę u tarantuli w takim razie taką mieszankę zrobić. Dobra, nie podoba mi się prześwit tutaj, nie? Bo to jest taka znikąd wystająca kora. A jakby ktoś się zastanawiał, co robi alpinka, jak nagrywamy, no to alpinka jest słodkim embrionkiem. Uwielbia ze mną siedzieć na hodowli i zawsze praktycznie jak wchodzę na hodowlę, to ona też musi sobie tutaj poleżeć. Także <laughs> Alpi jest tutaj, a przyszły skorpion będzie tutaj. Dobra, co teraz? Bo kurczę, jakoś zagubiłem wizję. Myślę, że możemy zacząć detalingować. Ja tutaj mam jakieś takie liście bambusa, to są chyba. Tak, bambusowe liście. Jeśli chodzi o mech, to mu nie daję, bo nie ma dla mnie nic bardziej wkurzającego niż skrupulatne ułożenie mchu, żeby ładnie wyglądał, po czym przyjście na drugi dzień i zobaczenie, że cały płat mchu jest totalnie gdzie indziej. Także ja mu mchu nie daję, ale jak powciskamy parę korzeni, to myślę, że efekt będzie tego warty. Mam jakieś takie, wiecie, totalnie różne. Część od Was z paczek niespodzianek, część jakichś innych. Także powtykamy tu wszędzie jakieś korzonki. No chyba skończyłem, no bo cóż ja mam tutaj mu więcej? Ma naprawdę strasznie fajny apartament. Hmm, no myślę, czy by mu dać roślinę. Na razie mu, słuchajcie, umówmy się, że nie daję rośliny, chociaż w sumie nawet nie wiem, czy ona by rosła w takim podłożu. Zobaczymy na następnej aktualizacji, co się w ogóle wydarzy z tym terrarium. Waga, słuchajcie, na oko. Czekajcie, dajcie mi to podnieść. Ło, sześć kilo. O nie, to <laughs> strasznie ciężkie terrarium stworzyłem do przeprowadzki. Ale dobra, w takim razie, jeśli tak sytuacja wygląda, no to możemy tego bydlaka postarać się przenieść.
No i dobra, jak to zrobimy, słuchajcie? Ło, nie wiem, czy widzieliście, ale jak on wybiegł z nory, ale jesteś przepiękny. No więc ogólnie mógłbym, słuchajcie, go chwycić w ten sposób, za ogon, za metasomę, e, oczywiście uważając na kolec, tylko że e, <laughs> jak kiedyś miałem heterometrusy dwa, e, które swoją drogą kupiłem na Ostrawie i oba mi padły, słuchajcie, bo to były odłowy i to też w zasadzie trzeba mieć na względzie, że jak ktoś z was sobie znajdzie takiego heterometrusa na giełdzie i powie: ło, trzydzieści złotych za wielkiego skorpiona, biorę, no to jest bardzo duża szansa, że, znaczy to jest stuprocentowa szansa, że ten skorpion został odłowiony, a nie urodzony w niewoli, natomiast jest szansa również, że on po prostu wam padnie, bo miał jakieś pasożyty i tak dalej. I właśnie e, taka historia była z moimi heterometrusami, które sobie kupiłem na Ostrawie, że po czterech miesiącach padły oba i to co lepsze w niedługim odstępie czasowym, więc ciekawe. No w każdym razie, kontynuując myśl, wiedziałem, że wiecie, można skorpiona oso i tak po prostu tutaj za ogonek cyk i spoko. I kiedyś tak <laughs> zrobiłem, tylko nie byłem świadomy tego, że ten heterometrus skubaniec ma tyle siły, że jak ja go tak chwyciłem i on wisiał, to on się po prostu podciągnął i mnie ciachnął w kciuka. I tak mnie ciachnął w kciuka, że miałem krew i od wtedy e, można powiedzieć, że no nie mam już zaufania do takich akcji, więc jakby ja tutaj nie będę kozaczył i nie będę go, go łapał w rękę. Możemy sobie go po prostu najnormalniej w świecie zagonić w pojemniczek. I on, z nimi też jest tak, słuchajcie, że jakbym go teraz z pojemnika wziął na rękę, to raczej byłoby git. Możemy to przetestować. No, trochę widzę, że on ma kłopot z rozkminieniem, w jakim pojemniku został on. Ło, jakie bydle! O kurde! O fuck! Ty! Chłopie! Albo kobieto. O nie. Proszę, nie idź mi na kark. O niech to. Kurde, ziomy, jest problem, bo jestem sam w domu, a heterometrus mi siedzi na plecach. Sytuacja opanowana. Ściągnąłem po prostu podkoszulek razem z nim. No, także widzimy, że jest to rzeczywiście kandydat na naprawdę ogromnego skorpiona. W ogóle zawsze mam mikrofon na koszulce wpięty. No, zdjąłem koszulkę, więc przyczepiłem sobie mikrofon do włosów, <laughs> więc nie wiem jak dźwięk. Bo wiecie, o co chodzi? No, on się nie wspina po powierzchniach płaskich i dlatego jak masz pająka na ręce, to nie masz spiny, że on spadnie albo coś i wtedy jakby dużo pewniej się go trzyma na ręce, nie? A on już jakby chwyta się takimi pazurkami, no i w ten sposób po prostu jeśli on by zaczął szybko biec, to mógłby spaść i zrobić sobie krzywdę, dlatego tak niekomfortowo się go trzyma na ręce, bo po prostu nie wiesz, czy on czasem nie pobiegnie i nie upadnie, no nie? No ale jest ładny, nie? Sami zobaczcie. Identyka widziałem na Sri Lance. Możecie sobie w ogóle wrócić do specjala, bo to przewodnik mi pomagał go jakby wywabić z nory.
No dobra, no co, zobaczyliśmy, jak wygląda, że tak powiem, wielki skorpion na dłoni. Wygląda tak. Bardzo mi się podobają natomiast jego pedipalpy, czyli no, nogogłaszczki, bo w przypadku skorpionów, słuchajcie, nogogłaszczki to szczypce. Tak tylko dodam, żebyście wiedzieli. No więc bardzo mi się podobają jego szczypce, są bardzo masywne. No i też widać jakby tą, tą proporcję, że tu jest wielki szczypiec, a kolec jadowy jest malutki, ogólnie cała metasoma, czyli cały ogon jest malutki, więc można przyjąć, że jest on słabo jadowity. No i tak w rzeczy samej jest, ten skorpion nie dysponuje silnym jadem. Czy się nadaje dla początkujących? No słuchajcie, teoretycznie tak, no bo co on potrzebuje? Potrzebuje w miarę ciepło, tak do dwudziestu sześciu stopni, e, relatywnie wilgotno, dużo jedzą, są żarłoczkami, więc tak naprawdę każdy może takiego skorpiona mieć. No ale dobra. Pozwólcie, że wsadzimy go tu, ja się z powrotem ubiorę. Chciałbym też, żeby nie wszedł nam od razu do jamy, bo wtedy nie nagramy sobie go w makro, a tym bardziej nie, nie nagramy go w ultrafiolecie. Kurde, on tak <laughs> niebezpiecznie blisko operuje tym kolcem. No zejdź se. Patrz, przecież tu masz korek. No, dawaj. O tak. Ło, ale wygląda. O man. Dobra, słuchajcie. Nie, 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 proszę, nie, błagam, nie wchodź tam. Możemy postarać się go wywabić patyczkiem. Dobra, prawie nam się udało. Teraz chciałbym go po prostu odpędzić od chęci schowania się tam. Aczkolwiek on już wie, że to jest jego ostoja. Dobra, ziomy, gotowi na mocny widok? No zobaczcie. Ale obłęd. Taki wielki skorpion. Kurczę, czy wy to widzicie? Ło, chłopie, coś ty zrobił? No, opalizacja milion. Wypas na maksa. Każdemu polecam takie widoczki, ale też przypomnę, że jeśli macie skorpiony i chcielibyście im tak na co dzień świecić, to to świecenie w cudzysłowie oczywiście się wytraci. Więc trzeba mieć na względzie, że tak od czasu do czasu można mu poświecić, żeby nacieszył oko taką, no, takim niesamowitym kolorem bądź co bądź. Natomiast mimo wszystko to może się wytracić. No i co, szukasz z powrotem swojego miejsca, tak? Ja tutaj muszę, słuchajcie, jakby tą lampą cały czas ruszać, nie? Tam, gdzie skorpion idzie. No ale jest to niesamowite, bo zobaczcie, że tu wcale aż tak ciemno w tym, na tej hodowli nie jest, bo przecież tam świeci. No a skorpion nam tutaj po prostu tak daje po oczach, że to jest aż niewiarygodne. Coś pięknego. Nie no, to robi wrażenie, bo powiem wam, że jak jest Euscorpius, który jest długości maksymalnie szczypca, no to nie robi wrażenia, nie? Ale takie bydle świecące, no to już jest inna inszość.
Inna inszość, moi drodzy. Tak jest. Dobra, no myślę, że tutaj już y, zaspokoiłem swoją wewnętrzną potrzebę zobaczenia, jak wygląda tak duży skorpion w ultrafiolecie, a też przy okazji pokazania Wam tego zjawiska. No i powoli będziemy kończyć ten odcinek. No tak trzeba. Wiem, że nie chcecie, ja też nie chcę, no ale skoro mus to mus, no nie? Z takich kwestii informacyjnych, kochani, no to w sobotę wyjdzie film z pająkami, a w przyszłym tygodniu ogłoszę w ogóle tarantulę na sprzedaż i też wypuszczę film, można powiedzieć instruktażowy, jak zajmować się tarantulami, żeby one nam po zakupie nie padły i żeby po prostu miały się jak najlepiej. Także w przyszłym tygodniu, słuchajcie, tarantule wylądują na sklep. No i tak naprawdę tyle. Pamiętajcie również, że puzelki w dalszym ciągu są już dostępne, a tak w ogóle z takich informacji mega pozytywnych, no to skompletowałem wszystkie zdjęcia do kalendarza na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No i teraz kończymy z kumplem jakby tworzyć projekt graficzny. No i cóż mogę powiedzieć? Kalendarze, no nie no, bez obsuwy. Na Mikołaja będą na bank, więc szykujcie się, będzie grubo. No i jak zwykle co roku ilość będzie ograniczona. To tyle z mojej strony. Jeśli film się spodobał, to ja z miłą chęcią przygarnę łapkę w górę. No albo też w dół, to już w zależności, czy komuś się film podobał, czy nie. Ale wyraźcie swoją opinię w formie łapki, w formie komentarza, no i wiadomo, w formie subskrypcji i dzwoneczka. Dobra, kochani, to tyle. Trzymajcie się na razie i hej!